No przecież umiesz skręcać, nie? Dlaczego? Dlaczego? A, daj no! Samochody zaczęły jeździć. O! Ło, ta. Co mnie... <laughs> W dupę. Będzie przynajmniej clickbait. Nie? I potem następny dzień dostaję timeouta na nagrywanie. Zastraszenie widzów, że ktoś we mnie wjechał. Tak naprawdę to tak nie jest. Nie było. Generalnie nagrywam teraz, jak widzicie, ze statywu takiego, on jest tutaj na moim brzuchu. Nie wiem, czy dobrze działa. Pierwszy raz jest wyrzut. Znaczy kiedyś używałem go, ale w nartach i to było tak jasno, że nic nie było widać. Kurde, zawsze myślę, gdy jeżdżę na przykład w zimę na longboardzie. Albo gdy sobie w ogóle jeżdżę. No takie przebitki mam. Dlaczego tak na mnie patrzą? Tak w cieniu wyglądać fajnie. Ale, ale niestety tak nie jest. Dwukropek. Dobra, ominę to. Cholera, nie ominąłem tego. Łocie, Panie Boże. Gdzie ludzie tak na mnie patrzą. Mogę przejść, dzięki. To co? Robimy przebitki w, przy kościele. <laughs> Czekaj, źle maskę nałożyłem.
O, piesie. Parariro, pa, pa. Ale zimno. Ale mi nogi wibrują. Hmm. Ile osób? Nie, ja się boję tam iść. I pojedę tyłem tak. To będzie fajnie wyglądać. I cyk, fejki na easy. Kurde. Nie wyszło. Bu. Blisko. Pa, pa, pa. Uff, wszyscy na hot dogi. Pilnuję mu deski. Me and the boys sitting on the board.
Fajnie.
No chodź na sarnią. Chodź na sarnią. Bo tam jest najlepiej. Jeździ. O, fuck, zapomniałem, że to jest niewyrównane. O. Mam zapięty plecak. Zrobi się na przebitki na sarni.
Co?
Wiesz co to przebitki zrobią?
Że będę iść za tobą, a ty będziesz skręcił A to dopiero jak
No tak, właśnie o to mi chodzi. I pomyśl... Pomyślałem o tym i wziąłem statyw.
Ale statyw a aparat nie zmienia. Tylko że się nie trzęsie.
Hej, wydaje mi się, że tamci goście, co za nami, co za mną chodzili, chyba mnie coś szpiegują.
Też myślałem, bo oni nagle poszli
No tak. Jeszcze do mnie podeszli i tam się opierali o ścianę to. A może jak tu poszli, to się wycofajmy i chodźmy gdzie indziej.
Jak tutaj oni poszli. I think. Będziesz trzymać tak?
To daj. No daj.
Czekaj, no przecież muszę przystosować. I załóż to za plecy.
No to daj.
No za plecy se...
No ale chciałem trzymać.
To najpierw. No i trzymaj to jedną, no, za to, jedną ręką za statyw, drugi za te... Trzymaj tak i za statyw i ja ci zaraz ustawię go.
Jak to możliwe, że nie nakładałeś tego statywu, znaczy tego aparatu, a i tak jest mokre.
Co?
A i tak jest to mokre. Nawet jeśli...
Wcześniej nosiłem to. To. Dobra.
Dziwne to było.
Co?
Widziałem lepsze statywy z ofiarami.
O, o Jezu, ale teraz wstałem, to mi zdrętwiały ręce.
Hmm.
Co? Nie jest źle.
Patrzę. Jeszcze źle przykręciłeś, bo powinien być tak.
Nie, musisz tylko przykręcić.
O, teraz.
By był sztywny.
Dobra, już.
Ugh.
Czekaj, włącz.
A, czekaj, włączę go. Tu przychodzi na ten. Daj na chwilę, ustawię ci jaki tryb. Tu zmniejszasz.
Okej.
Włączę ci autofokusa, bo nie chce mi się wstawić. Trzymasz tak i idziesz. Jedną ręką tak, jed... No bezpieczniej, Kornel.
Okay. Widzę przecież, ale tak łatwiej.
Czekaj, ustawię ci tryb.
A mogłem się na to nie zgadzać.
Mogłeś.
Dobra, daj.
Ale się zgodziłeś.
Daj. Daj, daj, daj. O, to jest autofokus. No, patrz.
Wow, ale mam zepsuty ten tryb. Okej,
Czemu? Przecież dobrze się ustawia.
okay, ten jest git.
No, daj.
Czekaj, można nim nagrywać? Chyba tak.
Tu.
Okej.
Dobra, daj.
Trzymaj.
Tak łatwiej.
No, jak chcesz. Włączę nagrywanie i potem to po prostu utnę.
Mhm.
Już się nagrywa, widzisz? Tylko proszę cię, nie upuść tego.
Na wypadek mam
No wiem.
Nastąpiło automatyczne zatrzymanie nagrywania filmu.
Dlaczego?
Nie wiem.
Dobra, dawaj mi to.
A nie, już.
Nie. Mówiłem, że coś z trybem jest. Ten jest git. Zobaczymy chwilę. Nagrywa? A możliwe, że to przez baterię, ale to najwyżej zmienia. Jest git?
Nie no, okej.
Okej, no to pilno. No nie, ty nie, ty nie na desce.
Okay. A, okej.
Kornel, bo ty właśnie widzisz. Widzisz sam.
Nie, po prostu patrzyłam.
No połóż ją na...
Znowu nastąpiło automatyczne... A to chyba przez to, że trzęsłem.
Nie, to nie może się włączyć od trzęsienia.
O, już działa. Jak kliknąłem drugi raz.
No nie, ty nie wiesz, o co chodzi. Dawaj to.
A już działa.
Dawaj to.
Już działa, patrz, nagrywam.
Dawaj to. O.
Nagrywam. Po prostu trząsłem za bardzo.
Widzisz?
Czekaj, bo do piętnastu sekund było. Widzisz, już działa.
Mhm, daj na chwilę.
Daj. Daj. Nie, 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 nie. Daj mi to po prostu.
Nie możemy już jechać.
Nie.
Eee, a nie możesz na zwykły tryb, żeby się dało nagrywać.
Jest normalny tryb.
To to masz normalnie.
Potrzymaj chwilę. Wymienię. Papa, P O V.